Hejka kochani, witam was serdecznie na moim kanale. Dzisiaj jedziemy do jakiejś gminy za Katowicami. Nie wiem, jak ona się nazywa, ale wam wstawię tutaj mapę, <laughs> więc będziecie wiedzieć, gdzie jadę. Jest taka ładna pogoda dzisiaj, no super jest. Już jestem po studiach, zaczęła się sesja, więc trzymajcie dalej kciuki za mnie. Już wam powiem, gdzie jedziemy. O, nie mogę tego znaleźć. Już jedziemy do Gorzkowice, do Gorzkowic, na dni Gorzkowic, więc zapraszam do oglądania.
Step one, wake up early, gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food in you. Step three, think real hard about what you wanna be. Step four, everybody just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Yo, set your affirmations, aspirations. I got shit to do, the aftermath of preparation. Good food, good mood, blood in circulation. One step at a time, yeah, that's how you make it. Set a goal you control and the steps you take them. I try to pick one thought, have some concentration. And if I make a mistake, it's called education. I try to do this every day, call it replication. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up.
O, wjeżdżamy.
Today's gonna be a good day. Wake up. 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 Today's gonna be a good day. So life ain't easy, yo. I think there's a reason though. Ups and downs, just like every different season, yo. Sometimes I'm high, other times I'm barely breathing, though. I always gotta fight and hide from the demons, yo. Negative thoughts are poison, they rot. Head full of flies, so here come the clouds. They'll never stop unless I can swap all the bad for the good in my head when I'm lost. Yeah, so I'ma fake it till I make it. Positive thoughts are overtaken, I got patience. One day at a time is how you operate a cadence. A flow, you grow, you show yourself a foundation. Stay away from all the shit that causes temptation. I know that I like.
Dojechaliśmy do miejsca, o, nie widzę, czy mi kamera ostrzy, czy nie. Słychać już piosenki, piosenki zespołu regionalnego, tak to się nazywa. Dojechaliśmy, teraz musimy iść 10 minut na nogach, ponieważ zdecydowaliśmy, że nie wiadomo, Czy damy radę tam w ogóle wjechać? Bo tutaj strażacy stoją, więc <laughs> będzie dość ciekawie. Ale już mi się podoba. Ogólnie jak jechaliśmy tutaj, to była taka piękna, był krajobraz, że tak mi się to podobało. No super po prostu to wygląda. Pół Polski przejechaliśmy, żeby tutaj przyjechać. No powiem wam, że ja <laughs> jestem w totalnym szoku, że tutaj jestem. Bo myślałam, że tutaj nie będę, ale jednak jestem. Były w ogóle truskawki, czereśnie były, takie wiecie, swojskie, wszystko swojskie. <laughs> Ja to muszę zobaczyć, wam pokażę. Tylko u Małgorzaty na kanale możecie takie rzeczy <laughs> zobaczyć, żeby pół Polski przejechać, żeby do takiej miejscowości przyjechać. <laughs> Ja się popłakałam z tego wszystkiego. Tutaj państwo strażacy zamknęli ulicę. Słychać, słyszycie? Czy wiatr może wiatr? Ale... Ej, pięknie. Patrzcie, patrzcie, co tutaj. Jestem trochę niska, no ale... I ja, karuzele dla Małgorzaty! Jaka scena wypaśna! Tak wszystko z zagrobu widać, co nie? <laughs> Patrzcie, dmuchaj! Ej, no ale taki... Ej, to duże to boisko, wam powiem. Myślałam, że to będzie mniejsze, ale to jest full wypa. Jakie ja łabędzie! O regionalne, widzicie? Tam idziemy, tam idziemy. Ale duże to boisko mają. Patrzcie, ile jedzenia. To wszędzie Małgorzata będzie. O, patrz! O, jedzenie jakieś dobre. Musimy szybko jedzenie szukać. Tutaj straż pożarna. Ej, nie no. Trochę razi słońce, zgubiłam okulary, nie wiem gdzie są. Ale to nic. Tutaj jeszcze mamy ciekawego. O kurde, ale wypas. O, tutaj pani blachy sprzedaje, jakby ktoś chciał. O, tutaj lody. Wow! Pani kwiatki sprzedaje. O, jedzenie. Pierw jedzenie, Małgorzata musi obczaić. O, bigos. O, szaszłyki. Pycha. O ja, golonka nawet. Ja ci kręcę. No, Małgorzata w raju, Małgorzata w raju. <laughs> A tu można regionalnie sobie zrobić zdjęcie. O ja cię, punkt. Nieźle, to muszę tam trafić też do zdjęcia. U kurde, blende, no powiem wam.
Że ja w szoku po prostu. Koło gospodyń wiejskich. Idziemy dalej? O, tutaj jedzonko. Tutaj mamy kolejne koło gospodyń wiejskich. Ciasteczka. Tutaj mamy ciastka. Tu mamy koło gospodyń wiejskich. Kolejne. Uuu. Pycha. Co tu mamy jeszcze? O, rybki. O, ciekawe ile. Żółwice. Mamy klub seniora. Ciekawe, co klub seniora mam. Gości, tutaj nie zapominajki. O, krokiety. Tutaj mamy kolejne plucki. Tutaj mamy do kolejne. O, ja cię, to są te! O, ja cię, oscypki. Pycha. O kurcze, o, balony z jednorożcem. Pozdrawiam Dominisie. O, tutaj kolejne. Jakie pychotki, oscypki. O, tam będę ja, tam będę ja. Full wypas. Małgorzata będzie próbowała bigosu, szaszłyki, kanapkę ze smalcem i ogórkiem i regionalnego pieroga. Tutaj u gospodyń wiejskich. Zaraz zobaczę. Tu. Tak, gospodyń wiejskich. Tak, więc testujemy. Oh my god, ale dobra. Bigos pycha. I jeszcze szaszłyki muszę spróbować, ale to potrzebuję ręki. Ale zaraz wam powiem. Dobra, teraz jemy pierożka. Kurde, muszę tutaj ustawić statyw. Trzymaj palce. <laughs> Dobra, teraz jemy takiego wielkiego pierożka. Dobra, jemy. Bigos był dobry, zjadłem cały bigos. A teraz mamy pierożka. Z czym to jest? Z grzybami i z kapustą? Tak, o, tak się prezentuje. Dobra, jemy i spróbujemy, czy dobre. Ale na pewno dobre. Ja już się najadłam po tym bigosie, więc nie wiem, czy to zmieszczę wszystko. Pycha. Na zdjęcie. Ja dalej jem. <laughs> Gofry latające. Nie wiem, czy widać. Wow. Ej, ale super atrakcja, ci powiem.
Wow! O, można wygrać! Wielkiego misia! Wygrasz dla mnie wielkiego misia? Misia, wygraj mi misia dla mnie! Wow! Wow! O, ja chcę takiego misia! Wow! O, bankrut! Jesteśmy teraz w telewizji. Hel do gadania, uszy. Uwaga! Ciekawe, co to będzie. No zawsze chciałam w takich kubeczkach. O, samochodziki! Atrakcja 30 zł. Jest moc. Jest moc. Kampery też są świetne. Co za fanka z Małgorzaty. Występ przegapi. Boże święty. Tyle tu atrakcja. Przegapiałabym koncert. No bo mnie autka jakieś zatrzymały. O, drony są. Ale to boisko jest duże.
Bo ja się bawię tak jak chcę. Ty powiedz, jak u ciebie jest. Przejmuję się od tak, bo jak gdy wszyscy wokół po zęby się zbroją, bo chcą przeżyć dzień. Nie dają się wrogom, na pewno nie. I nawet cień nieproszonym dla nich gościem jest ciągły strach, bezsensowny. Wsiadaj, mam pełny bak, trasa nam zajmie chwilę. Prawa noga na gaz.
Nie,
Mam swoje zdanie, nie, nie, a planu brak zabrał mnie, tyle miejsc.
nie, nie.
Ręce! Trzymam na dystans strach, potem czekam na wiatr, by pozwolić się nieść.
Lepszy obraz. Turbulencje.
Jakby co, to ja czuję.
Wow, jakie przejście! Kurde, nie Przybliży mi. Coś jeszcze.
Do zobaczenia.
Woohoo! Tłumy do Michała, nie wiem, czy się dopcham. O Boże, Boże.
MK Centrum, autoryzowany Piotrków, Wojska Polska 54, autoryzowany salon Daikin, pompy ciepła, fotowoltaika, Piotrków, Sulejowska 110, salon Kanal Plus, Piotr.
Małgorzata i Michał. Tutaj jest menadżer. Jeszcze nie wiadomo, czy to jest tata, czy menadżer. A tam jest burmistrz i burmistrzowa. Czerwonego dywanu nie dali nam. O kurde, nie mam płyty. Nie mam koszulki.
Wszystkim gorącymi brawami, wszystkim za udział.
Nie przygotowałam się. Dobrze, jasne, dzięki.
A to się nagrywa się?
Tak, nagrywam.
Już nie wiem sam, czy tego chcę.
Jest tam latarnia? Ale widoki, wow. I krzak. Latarnia. Latarnia? Ja. Wow. Ja. Wow. A jeszcze ten zachód słońca piękny. Ej, ale ślicznie to wygląda. Wow. O, sowa pewnie. Myszołów? Good night. Jej.
Tam też maszyna jedzie.
O, jaki plac zabaw fajny. A o czym mówisz? Objazd do 91, czyli mieliśmy tym pojechać. I jedziemy. Wróciliśmy już po wczorajszych wojażach. Było to niesamowite przeżycie dla mnie. Droga była super. W ogóle jak przyjechaliśmy na ten piknik, był ekstra. Bardzo mi się to podobało. Te koła gospodyń wiejskich były super. Poznawanie burmistrzów również ekstra. Ukaże się w ogóle w gazecie regionalnej. Rozmowa z menadżerem Michała też spoko, bardzo sympatyczny gościu. Chociaż nie wiem, jak ma na imię. Koncert, który odbył się właśnie w tamtej miejscowości, był całą trasą koncertową i Michał również przyjedzie do Bielska. Niesamowity koncert będzie też w Bielsku Białej, więc się podwójnie z tego powodu cieszę, że będę mogła go ponownie zobaczyć, chociaż nie wiem, czy zobaczę go, <laughs> ponieważ nie wiem, czy będę w ogóle w Bielsku, ale jeżeli będę, to oczywiście udam się na jego koncert, tylko może się to również różnić, że będzie więcej osób po prostu na jego koncercie i że będzie cała sfera zawalona, więc <laughs> tak jak było w Sanah, jak Sanah była u nas na swojej trasie koncertowej, to też było tyle ludzi, że się dopchać do niej nie można było. Super pogoda dopisała, było tak super cieplutko. Potem w ogóle była taka dziwna sytuacja, bo GPS nas poprowadził w ogóle fiu, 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 hen daleko, hen w pola, łasy, lasy.
To wam pokazałam, ponieważ coś tam w ogóle nie dali znaku, że drogi jakby nie ma, no więc sobie pojeździliśmy po ładnych okolicach. Okoliczna ludność stawała i patrzyła sobie, bo dużo aut, naprawdę za nami to było kilkanaście aut, sznur aut, którzy chcieli jechać tą samą trasą co my i też nie <laughs> znaleźli drogi. Więc podróż była spoko, przez to, że był ten mankament jeden, nasza podróż troszeczkę dłużej trwała i byliśmy aż w domu o 20 prawie trzeciej. Ale to nic, no nic, playlista spoko była. Można powiedzieć, że koło gospodyń wiejskich te panie były po prostu przekochane i było to zupełnie widać w cenach, bo płaciliście paniom z koła wiejskiego. No to ich ceny były zupełnie inne niż na przykład takie food trucki, które były na przodzie na przykład. To ich ceny były aż 40 zł za szaszłyka. Ta cena przewyżała, więc tak, jak widzieliście, ja dużo zjadłam, ale już kanapki ze smalcem już nie mogłam zjeść <laughs> za dużo. Tak to super przemiłe panie, otoczenie w ogóle, no super. No bardzo mi się podobało. Małgorzata szalała na koncercie Michała, ponieważ jest nadal okres ciężki dla Małgorzaty. Okres intensywny, gdzie tych emocji negatywnych, a także jakichś niepotrzebnych sytuacji w moim życiu musiałam jakokolwiek wyrzucić przez krzyczenie, więc ogólnie kto był najgłośniejszy na koncercie u Michała? No ja byłam najgłośniejsza. Te osoby, które stały blisko sceny, to tak nie krzyczały jak ja. No ale wiecie, wyżyć pozytywnie się trzeba, a jak się idzie na koncert, no to na koncercie zazwyczaj się krzyczy, więc no ja muszę krzyczeć, żeby się wyżyć, żeby te negatywne emocje poszły se hen, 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 żeby nie zostały ze mną i także przez śmiech. Różne są metody. No ale niestety tak tu wygląda. No więc tak, fajnie było, cieszę się, że udało mi się przyjechać na taki koncert i super był zagrany. Bardzo mi się podobało. W niektóre filmiki wam wrzucę, zobaczę. <laughs> I fajny to był wypad. Więc bardzo wam dziękuję, że byliście ze mną. Tak, dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie. Żegnam się z wami i do kolejnego filmiku. Buziaczki, pa!